Siemanko, witam w kolejnym filmiku. Przyjechałem do takiego dealera samochodowego. Ma tutaj takie marki jak Kia, Fiat, Jeep, <laughs> Jeep, Alfa Romeo, Mitsubishi. I chciałem pokazać Wam, ile kosztują takie samochody właśnie tutaj w Niemczech. Także wyskakuję z samochodu i idę nagrywać. Zapraszam. A no i wiesz, tam dałbyś subskrypcję, jak jeszcze nie dałeś, bo to naprawdę pomaga. Ja Ci już z góry dziękuję, że zasubskrybowałeś ten kanał. Dzięki, stary. A zaczniemy sobie od takiego małego Fiata. Ale nie sto dwadzieścia sześć P. Nie bardzo widać. Aha, ten już jest sprzedany. Dobra, stoją tu jeszcze. Zobaczmy. Fiat pięćset M Y O D Y M Y dwadzieścia trzy jeden przecinek zero. Klima P D C CarPlay. Nie wiem, co to jest. No i czternaście tysięcy czterysta dziewięćdziesiąt. Takie małe. Mamy jeszcze tak. No tam komputer A S, E S P, A B S i tak dalej. dwadzieścia cztery miesiące gwarancji. U S B i takie tam bajery. Nowe auto. Kilometraż stand, czyli pięćdziesiąt kilometrów ma przejechane. Benzyna. Za czternaście i pół klocka. Dałbyś na, za coś takiego? Tyle? To tak do Biedry skoczyć, kurczę, z jedną reklamówką chyba. Nie no, tam coś się zmieści, ale nie za dużo. Tu kolejny Fiat pięćset. Wszystko to samo i taka sama cena. I też pięćdziesiąt kilometrów przejechane. To chyba jak go po prostu transportują tutaj. Nie wiem. Musi wjechać na statek, zjechać ze statku. Fiat. Kolejny. Taki troszkę większy.
czternaście tysięcy trzysta dziewięćdziesiąt. No nie widać za bardzo, bo szyba mokra. Ile ma przejechane? Nie mam pojęcia. Widzę. Widzę, sześćdziesiąt tysięcy ma przejechane. Fiat Tipo Kombi jeden cztery T. czternaście tysięcy ponad. Słońce dzisiaj daje. Tutaj mamy Opel. Opel? Jaki to Opel? Crossland. Crossland jeden przecinek dwa. Jest cena osiemnaście tysięcy sześćset dziewięćdziesiąt. O, ale ta kartka jest na samym środku, a szyba jest mokra. No i nie widzę, ile ma przejechane na przykład. No ale tu będę widział, to jest Mitsubishi. Tak się prezentuje. A S X Mitsubishi. Idziemy cenę zobaczyć. Tutaj trochę lepiej widać. Mitsubishi A S X Basis jeden przecinek sześć. dwanaście tysięcy osiemset pięćdziesiąt i siedemdziesiąt dwa tysiące ma przebiegu. Tak to wygląda. Tu mamy Jeepa. dwadzieścia jeden tysięcy czterysta trzydzieści. Jeep Renegade Rene Limited. Ja nie mówię poprawnie po, po angielsku, nie, nie za bardzo. Interesuje mnie przebieg. Coś tam jest, ale jedenaście tysięcy osiemset. Taki z rzadkim lakierem, takim pomarańczowym.
Teraz jedziemy dalej. Tam stoi jakiś czerwony. Tam na samym przodzie tam są już takie nowe. No te też są nowe, tylko małe. Mitsubishi Outlander. Aha, i tu sobie sprawdzimy zaraz jeszcze Renault Clio. Przez te szyby nic nie widzę. osiemnaście tysięcy sześćset dziewięćdziesiąt. Ale tutaj to już przebiegu nie zobaczę. Renault Clio. Trzydrzwiowy. czternaście tysięcy dwieście dziewięćdziesiąt. pięćdziesiąt dwa tysiące przebiegu. V jeden pięć Blue. Coś takiego. Tu mamy jeszcze Mitsubishi. I Jeepy stoją. Podejrzewam, że nowe. Może sobie to zobaczymy. Zobaczymy najpierw tego pierwszego tam, niebieskiego. Mitsubishi. Mitsubishi Eclipse Cross. dwa przecinek cztery. Plus L E D. Nie, no okej. dwadzieścia dziewięć tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt cena. Tu fajnie widać, kilometrów ma pięćdziesiąt. No i tak wygląda. Ten widać pod słońce stoi, no to jest czysty. Następny. To samo. To samo, ta sama cena. Nowe. Nowe samochody. Tu kolejny. Teraz idziemy do Jeepa. A Jeep dwadzieścia sześć tysięcy siedemset. Jeep Avenger albo coś takiego. Może tu będzie, nie. Nie ma nic. Albo może tu zobaczę.
Piszę, napisane Avenger. Ciężko widać. W złą stronę są poustawiane. Jakby było odwrotnie, to bym widział, widział więcej. pięćdziesiąt kilometrów przejechane. Avenger, benzyna. No, teraz dopiero mogłem zauważyć w tym samochodzie. Także wszystkie są nowe. I te pięćdziesiąt przejechane to jest taki chyba standard. Aha, zobaczmy jeszcze sobie tam takie na końcu stoją Fiat. Fiat Alfa Romeo. I chyba też Alfa Romeo. Bierzemy na, na początek Fiata Doblo. Drzwi takie odsuwane, jak szafa w sypialni. Tu fajnie widać Fiat Doblo Turismo Maxi. pięćdziesiąt tysięcy przejechane, czyli to jest taki standard chyba. I trzydzieści tysięcy siedemset pięćdziesiąt kosztuje. Taki panie, taki. Teraz mamy Alfa Romeo. Jeden i drugi. Q cztery. Taki Alfa Romeo. Nie ma kartki. Ten też nie ma. Ten ma tak, taką nawet zgrabną dupę. Giulia? Giulia? Julia? Nie wiem, nie znam takiego czegoś. Nie wiem, co to jest. Pójdźmy sobie jeszcze tam pooglądać. Tam stoją same Mitsubishi. A tu mamy jeszcze takie o Citroen, Citroen i Mitsubishi, takie mniejsze trochę. Zobaczmy cenę, jeżeli będzie widać. Widać. Citroen C trzy jeden przecinek dwa, pięć kilometrów ma przejechane. No i czternaście tysięcy osiemset dziewięćdziesiąt. Taki mniejszy. A tu kolejny. Też taki mniejszy i taki sam.
Tak, cena ta sama. czternaście tysięcy z hakiem. pięć kilometrów przejazdu. Przebiegu, może, może tak. A to Mitsubishi takie małe. Mitsubishi Space Star trzynaście tysięcy siedemset dziewięćdziesiąt, a kilometrów ma przejechanych pięć. Mitsubishi kolejne Space Star trzynaście tysięcy siedemset dziewięćdziesiąt, kilometrów pięćdziesiąt przejechanych. Tu też same Mitsubishi. Także w tym miejscu zakończę dzisiaj. No i jak widać, takie ceny. Jak się podobało, to dobrze. Jak nie, to też dobrze. To daj łapkę w dół, przynajmniej jak się nie podobało. Albo napisz hejta. Trzymajcie się i do następnego. Na razie, hej.